Oto jest właśnie cały urok lasu. Jesiennego szczególnie. No pięknie. Bajka. No i tutaj też taki piękny widoczek, proszę. Także polecam wszystkim spacerki po lesie. Nawet jak się grzybów nie znajdzie, ale można naprawdę się zrelaksować. Cóż z tego, że tam nogi bolą później, to jest nieważne. Ale coś nałykamy powietrza świeżego. Widoki jakie piękne. Także naprawdę polecam z całych sił, z całej mocy. Chodźcie na spacery.